Hej, hej, witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z testem tej oto pięknej paletki od Eveline. Jest to paletka Mystic Galaxy. Paletka, która, powiem Wam szczerze, że bardzo, ale to bardzo mi się podoba i jestem niesamowicie ciekawa, jak będzie mi się z nią pracować. Jak widzicie, ma ona w sobie przepiękne odcienie, bo ma i fiolety, i odcienie takie typowo dzienne, ładne brązy, dużo błysku, ale też całkiem sporo matu, którym możemy wypracować fajnie powiekę, więc byleby tylko była jakość dobra i będzie to naprawdę bardzo, bardzo fajna paletka. Więc jeżeli interesuje Was, jak ta paletka mi się sprawdzi, jak będzie mi się nią pracowało, to zapraszam Was do oglądania dalej. Jeżeli, kochani, jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo Was proszę, zasubskrybujcie. Eveline oczywiście nie testuje na zwierzętach, więc dla mnie to jest zawsze wielki plus. Paleta jest, powiem Wam, bardzo fajna. Ja lubię to wykonanie takie metalowe, dlatego że te cienie są dobrze wtedy chronione. Prezentuje się bardzo, bardzo ładnie. Wewnątrz mamy duże lusterko, nie wiem jak Wam je pokazać. Dwustronny pędzelek. Z jednej strony jest rozczapiżony, taki typowy do blendowania, a z drugiej mamy taki typowy do fajnego rozcierania dolnej powieki. W tej palecie, poza oczywiście bardzo ładną moim zdaniem kolorystyką i takim fajnym, przemyślanym doborem kolorystycznym, że mamy i trochę ciepłych odcieni, i te chłodne odcienie, co dla mnie jest po prostu super i bardzo mi się podoba, to poza tym muszę Wam przyznać, że jest tu kilka cieni, które mi podobają się bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo. I zaraz je oczywiście zesłoczujemy i zobaczycie je na słoczach, ale tym cieniem jest na przykład Mars, który dla mnie jest tak piękny, bo to jest taki cień, który ma podstawę brzoskwiniową i ma drobinki opalizujące na fiolet, zieleń, niebieski, no coś przepięknego. Bardzo podoba mi się ten komet, czyli ten taki lila. Bardzo mi się podobają te w ogóle fiolety i ten Saturn. Oprócz tego mamy ile cieni matowych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć cieni matowych, którymi spokojnie możemy wykonturować. Mamy matowy beż, mamy dwa przejściowe, jeden ten piękny brzoskwiniowy Merkury i jeden Jupiter. Mamy Komet, czyli ten bardzo ładny fioletowy, który mówiłam, i mamy ciemny brąz. Koniec już opowiadania o tej paletce, przejdźmy do malowania, ale zanim malowanie, to jeszcze zobaczcie sobie szybko słocze. Pokazuję Wam słocze i powiem Wam, że zaraz zobaczycie, ale no ja jestem w tym cieniu zakochana. Tu mamy też taki bardzo ładnie opalizujący zielono-niebieski, fiolety i brąz. Powiem Wam, że ta paletka prezentuje się no No pięknie. Naprawdę te cienie są śliczne. Tu mamy matowy beż, nie wiem, czy go widać. Widać trochę. Mamy te dwa brzoskwiniowe, mamy mat, mamy mój najbardziej ukochany cień. W ogóle on ma inną konsystencję, taką bardzo masełkową, no przepiękny cień. Mamy kolejny bardzo ładnie opalizujący cień. Ten mat fioletowy, powiem Wam, że jeszcze takiej jakości fioletowego matu w drogerii, przynajmniej jeśli chodzi o swatche, to nie było. Ja nigdy się nie spotkałam. Bardzo ładne fiolety błyszczące w bardzo różnych odcieniach, naprawdę bardzo mi się podobają. I ten brąz, który jest naprawdę fajnie napigmentowany. Zobaczyliście przed chwilą swatche i ja oczywiście podczas robienia swatchy troszeczkę Wam o tej palecie mówiłam i o moich wrażeniach. I już to mówiłam tam, ale jeszcze raz Wam to powtórzę, bo naprawdę ja na razie jeszcze aż tak cudownych swatchy nie miałam okazji w drogerii robić. Miałam wcześniej paletki Eveline. One były fajne, swatche były fajne, ale tak fajne jak te? Nie. Ta mi się jeszcze wydaje jest fajniejsza niż poprzednie paletki. No ale dobrze, swatche to jest jedno, a czas zacząć pracować z tą paletką. Więc jak najbardziej będziemy pracować. Ja sobie będę używała tego lusterka. Powiem Wam, że jest fajne, realistyczne to lusterko. Da się w nim pracować. I na początek użyję sobie oczywiście tego Sun na łuk brwiowy i tak, żeby troszeczkę ten korektor, który mam, przygruntować. Uwaga, cienie się troszkę osypują, więc tutaj, żeby nie było zaskoczenia, że one się gdzieś tam sypią. Pędzelek z tej strony, powiem Wam, że jest spoko, ale nie jest chyba moim ulubionym. Ja wolę bardziej zbite te pędzelki, tak jak ten, widzicie różnicę, mam nadzieję, że będziecie widzieć. Beż bardzo ładny, bardzo ładnie napigmentowany, bardzo ładnie wchodzi na powiekę, ale się sypie, więc uwaga, bo możliwe, że te cienie będą miały troszeczkę formułę przez to, że są mocno napigmentowane, odrobinę sypiącą się, więc albo pracujemy techniką odwróconą, czyli na początek malujemy oczy, potem twarz, albo robimy sobie osyp, albo po prostu uważamy z cieniami, czyli pracujemy ich mniejszą ilością. No i powiem Wam, że teraz to jest dzisiaj mega wyzwanie, naprawdę mega wyzwanie, żeby zrobić makijaż. I tak się właśnie zastanawiam, czy w ogóle nie zrobimy dwóch różnych makijaży, bo żeby zrobić jeden makijaż z tymi wszystkimi kolorami, byłoby to może i możliwe, ale tak naprawdę to byśmy te wszystkie kolory potracili, a ja bym chciała przetestować większość tych kolorów, więc na jednym oku zrobię jeden makijaż, a na drugim drugi. I zaczniemy, słuchajcie, od tego bardziej może dziennego makijażu, więc w załamanie powieki użyję sobie tego Merkury, czyli tego brzoskwiniowego. Nie wiem, na której powiece, na tej? Na tej.
I nakładam w załamanie ten brzoskwiniowy cień. Powiem Wam, że jest bardzo ładny, bardzo delikatny. To jest taki cień, jak ja lubię używać do pracy. Bardzo ładnie się blenduje, jest bardzo delikatny, ale ma taki bardzo ładny brzoskwiniowy odcień. Nie za mocny, taki pastelowy. Bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że widać. Brzoskwiniowy cień nałożony bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Słuchajcie, pies musi tuptać. Położyła się. Więc możliwe, że już nie będzie tuptać, chociaż jest opcja, że któryś z kotów zaraz przyjdzie i się zacznie tłuc. Wiecie, u mnie zawsze musi być wesoło. Co dalej, co dalej, co dalej? Może tym, no właśnie nie wiem, może tym najciemniejszym. Przyciemnię sobie zewnętrzny kącik i pójdziemy w te błyski takie ładne na górną powiekę, bo one mi się bardzo podobają, no a tego Marsa to na pewno muszę użyć, więc chyba tak zrobimy i ten Earth nałożę sobie w zewnętrzny kącik. Widzicie lekki osyp? Jest lekki osyp, więc uwaga na to. Nie strzepałam pędzelka, ale wiecie, ja na spokojnie dzisiaj już nigdzie nie wychodzę, dlatego mogę robić, się śmieję, dwa makijaże na oczach i nie będę straszyć ludzi, więc jak mi się osypie, no to po prostu trudno, osypie mi się, chociaż wolałabym nie, więc sobie będę pomagała i strzepywała, ale tak na co dzień do pracy, czy jak kogoś malujemy, czy jak siebie malujemy, czy po prostu musimy wyjść, no to lepiej jednak unikać takich sytuacji, że nam ten cień będzie się osypywał. Bardzo ładny. I powiem Wam, że w ogóle mi się nie podziurował. Bardzo ładnie nałożył, bardzo ładnie roztarł. Teraz sobie wzięłam troszeczkę tego brzoskwiniowego Merkury i chcę sobie jeszcze tutaj granice rozetrzeć. Teraz użyję sobie tego Saturn i go sobie użyję w wewnętrzny kącik, a tego najpiękniejszego z tej palety, no wybaczcie, dla mnie najpiękniejszego Marsa, nałożę na środek powieki. Nie używam żadnego kleju do brokatu, nie używam nic, nałożę sobie, myślę, palcem, bo takie cienie najbardziej lubią być nakładane palcem, ale nie używam specjalnie, żebyście zobaczyli i żebym ja zobaczyła to, co widzę, czyli że one przepięknie łapią się bez żadnego kleju do brokatu i po prostu pięknie wygląda. O nie, jakie to jest piękne, normalnie, wow. Jestem zakochana, słuchajcie. Jakbym wiedziała, że ta paleta jest taka piękna, to ja bym ją wcześniej kupiła. Spójrzcie na to. Oczywiście potem pewnie jeszcze zbliżenia Wam zrobię, jak nie będzie widać, ale to jak to się mieni. No wow, przepiękny odcień. Te dwa odcienie jeszcze Wam może tak pokażę.
Spójrzcie. No cuda. Cuda. Naprawdę, naprawdę cudne odcienie. Czyli przetestowałam 4 cienie i na razie 4 cienie mnie w sobie rozkochały całkowicie. No cóż, kolejna paleta do kolekcji, której się nie pozbędę. Przyciemniam sobie jeszcze zewnętrzny kącik, bo jeszcze bym chciała troszeczkę tu ciemniej. Ale wszystko pięknie się buduje. Dobrze, kochani, tak patrzę, czy tu jeszcze muszę coś podblendować i muszę sobie tym brzoskwiniowym jeszcze podblendować. Bardzo mi się podoba końcówka, ta taka kuleczkowa tego pędzelka. O ile ten rozczapiżony był dla mnie taki fajny, ale to nie jest do końca mój typ pędzla. O tyle ten kuleczkowy, bo że dzisiaj słów mi brakuje, już jest ta pora, że już słów mi brakuje. O tyle ta druga strona bardzo, bardzo mi się podoba i pewnie jej będę dużo częściej używać. Dolna powieka. I co my na tej dolnej powiece zrobimy? Ponieważ ja chcę jeszcze wykorzystać wszystkie te chłodne, więc wezmę sobie tego Jupiter, ten, a właściwie ten cień Jupiter, o ten, i spróbuję go nałożyć na dolną powiekę. Też wezmę jakiś sobie taki zbity kuleczkowy pędzelek. Oj, no sypią się. Trzeba uważać, bo rzeczywiście się sypią te cienie. I w paletce też. I sobie wymodeluję dolną powiekę, ale ten odcień też jest śliczny. Powiem Wam, że te odcienie, którymi robię to oko, czyli te brzoskwinie, te brązy, są tak piękne na dzień, że no robią magię, a do tego właśnie te cienie błyszczące, nawet tak delikatnie wklepane w powiekę na dzień, to też może być coś pięknego, więc no wow. Pod tym względem jestem zachwycona tą paletką. Teraz sobie, słuchajcie, wezmę jeszcze ten Earth, ten brąz i nim troszeczkę przyciemnię zewnętrzny kącik. O kurczę, ja się tak maluję i mówię, że zrobię dwa różne makijaże, a ja miałam dla Was jeszcze mierzymy nagrać. Mogę nagrać mierzymy z dwoma różnymi makijażami oczu? Mogę, tylko ciekawe, czy mnie nie zjedzą w komentarzach, bo wiecie, mierzymy potrafi być mocno komentowanym filmem, ale chyba nagramy, no. Co ja poradzę, że ja nie mam czasu, kiedy, słuchajcie, teraz nagrywać, wiecie, tak, że się przygotowywać, nie wiadomo ile i nagrywać. W ogóle chciałam tak jeszcze szybko przy teście tej palety tylko Was przeprosić, bo przepraszam Was za to, że tak mało mnie na kanale i jest dużo mniej filmów. Biorę się w garść, mam nadzieję, że będzie się pojawiać minimum 2 filmy tygodniowo.
Natomiast słuchajcie, miałam kontuzję ręki i to dość poważne, nawet pędzla nie mogłam trzymać w ręce, bo zrobiło mi się właśnie palec, zrobił mi się właściwie palec trzaskający, więc miałam straszny problem z ręką, z prawą dłonią. Do tego miałam dużo takiej pracy, wiecie, swojej zawodowej i po prostu nie miałam kiedy. No i było ciężko cokolwiek nagrywać, ale teraz chcę nagrywać albo wieczorami, albo w soboty więcej filmów i niedzielę, żeby później je zedytować i Wam puszczać. Więc staram się wrócić pełną parą, ale proszę Was o zrozumienie i przestaję ględzić już, bo chyba odpływam za bardzo w te tematy, w które nie trzeba teraz odpływać, a trzeba zająć się paletą. Słuchajcie, idę chyba w tej palecie tak po kolei, bo przetestowaliśmy już tak beż, może tak Wam pokażę, bo przetestowaliśmy już tak beż, brzoskwinie, ten piękny brzoskwiniowy błyszczący, ten bardzo ładny taki brązik, ten po prostu cudny, opalizujący na milion kolorów cień i zostały nam cienie w dół. No jeszcze ten przetestowaliśmy. I tak, tym cieniem, słuchajcie, no chyba sobie rozświetlę jeszcze dolną powiekę w tym ciepłym makijażu, bo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. To jest Moon, księżyc się nazywa ten cień. Nawet nie wiem, czy dolną powiekę, ale wewnętrzny dolny kącik. Jeszcze pewnie przesunę na powiekę. Wow! Kolejny piękny, opalizujący na taki lekko zielony kolor cień, ale cień, który nie jest, słuchajcie, za mocny i myślę, że spokojnie może być cieniem wykorzystywanym do makijażu dziennego i nikt, że tak powiem, Wam nie powie, że przegięliście z tym błyskiem i z taką bardzo mocno opalizującą drobiną, bo on jest delikatnie opalizujący na zielono i ma bardzo ładną, jasną podstawę, więc naprawdę prześliczny cień. I tak sobie patrzę, że to oko poza rzęsami mamy już skończone, więc idzie całkiem sprawnie. I przechodzimy na drugie oko i na drugim oku idziemy w fiolety. I tak, oczywiście już miałam nałożony ten san i tutaj nic nie kombinujemy. No i teraz co tu zrobić i jak tu zrobić ten makijaż, żeby wykorzystać te wszystkie cienie. Więc tak, zaczniemy sobie od tego Comet i nim sobie zaznaczymy załamanie. Zobaczymy, czy ten fiolet będzie ładnie wyglądał w załamaniu powieki, czy nie, bo to jest bardzo ciekawe. Zawsze się boję, że ja się zasłaniam, wiecie, a ja nie mam podglądu, więc to jest wszystko na czuja. Bardzo ładnie napigmentowany cień, ładnie się transferuje. Spójrzcie, może o tak. Ładnie się transferuje i ładnie się blenduje z beżem, że nie tworzy takiego, wiecie, odcięcia mocnego. Chociaż ja i tak powiem Wam, że takie fiolety to jednak najbardziej lubię na przykład gdzieś w wewnętrznym kąciku jako akcent. Ale no dzisiaj wykorzystamy go w ten sposób.
Nie robi plam. Powiem Wam, że bardzo ładnie się blenduje. Chyba go przeblenduję z tym Merkury, czyli z tym matowym brzoskwiniowym tu na górze, żeby trochę tak urozmaicić go, a właściwie ten makijaż i żeby tak jeszcze ładniej mi przeszedł w ten beż, chociaż z samym beżem też by dało radę, więc naprawdę fajnie blendujący się ten fioletowy cień. Wewnętrzny kącik pójdzie Wenus, potem pójdzie pewnie Neptun. Zakończymy sobie górną powiekę tym takim granatowo-niebieskim Pluton i na dolnej powiece pewnie będzie Uranus użyty, ale na początek zacznijmy od tego Wenus, wewnętrzny kącik. Zawsze się zastanawiam, czy ja mówię wewnętrzny czy zewnętrzny, bo już parę razy w filmach popełniłam ten błąd, że myślałam, wiecie, o jednym, a zrobiłam to na drugim. Oho, zaraz będzie hit, po prostu hit każdego filmu i coś, czego nie może zabraknąć. Słuchajcie, moja gwiazdeczka, wasza gwiazdeczka musi przyjść, jak się nagrywa. To jest ostatnio w każdym filmie punkt stały i nie może być inaczej. A wracając do cienia, prześliczny odcień, bardzo ładnie, nie ma dużo drobin. On jest bardziej opalizującym fioletem na niebiesko niż drobinowym cieniem. To jest typowo metalik, ale trzeba przyznać, że bardzo, bardzo taki efektowny, więc no wow. Bierzemy teraz sobie Neptun. Bierzemy sobie teraz ten Neptun na środek powieki. Też użyję palca. Nakładamy. <clears throat> Proszę wziąć ten ogon. I nakładamy. O, coś się słabiej przykleja, ale może go za mało nałożyłam. Nie. Okej jest. Za mało po prostu go na palec nałożyłam. Też to jest metalik bardziej niż drobinowy cień. Też bardziej metalik, ale też ładny metalik. Nie mogę powiedzieć, że nie. Chociaż robi na mnie chyba troszkę mniejsze wrażenie niż ten, który mam w wewnętrznym kąciku. No i weźmiemy ten, który chyba jest najbardziej paradoksalnie drobinowy, czyli ten Pluto. Taki naprawdę ciemny, bardzo ładny cień i nim sobie przyciemnimy w ogóle piękny cień do smoky, myślę, naprawdę piękny. Taka podstawa wręcz z czerni i ten Pluto, myślę, że chłodne typy urody by zrobiły furorę w takim cieniu. W takim makijażu bardziej, a nie cieniu.
Pluto przyciemnił mi zewnętrzny kącik, ale muszę przyznać, że przez to, że mam tak mocną, ruchomą powiekę, to to załamanie w tym odcieniu fioletu, w tym takim pięknym fioleciku delikatnym, trochę mi tu zniknęło. To jest normalne, bo ten cień jest dość delikatny, ten fioletowy, i po prostu przy takiej ilości mocnych cieni to on gdzieś tutaj zanikł, więc troszeczkę go sobie jeszcze dołożę, żeby się tu pojawił, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ładny cień. Tak jak przy poprzednim oku wyczyszczę sobie trochę dół beżowym cieniem. No i przejdziemy do dolnej powieki i na dolnej powiece tak sobie myślę, żeby właśnie wykorzystać potencjał tego jasnego fioletu, potencjał, którego nie wykorzystaliśmy na górze, i wewnętrzny kącik na dolnej powiece nie będę używała żadnego błyszczącego cienia, tylko właśnie użyję tego fioletowego matu, tego takiego liliowego, który jest po prostu przecudny, naprawdę uwielbiam ostatnio taki kolor. I zobaczcie, jak on pięknie wygląda, jak nie jest właśnie roztarty, tylko jest tak nałożony, że tak powiem, wklepany. Dalej obiecałam, że użyję wszystkich cieni, więc biorę sobie Uranus i tym Uranusem wezmę sobie dolną powiekę, rozświetlę. Nałożę go tutaj na środek i zakończę chyba właśnie tym Pluto, myślę. Się zastanawiałam, czy Pluto, czy tym brązem ciemnym, ale chyba wezmę sobie Pluto. Tylko muszę znaleźć jakiś taki fajny pędzelek, który mi fajnie tego Uranusa nałoży. Bo to jest jednak cień, który najfajniej jest nakładać palcem, a jednak pędzelkiem jest to cięższe. No i Pluto na zewnętrzny kącik i makijaż praktycznie skończony. Powieki już właściwie skończone, wszystkie cienie użyte. Wytuszuję rzęsy i wrócę do Was na podsumowanie. Wracam do Was, moi kochani, ze skończonym makijażem. Mam tak naprawdę tylko lekko jeszcze pociągnięte rzęsy tuszem do rzęs. Nie skupiałam się jakoś wyjątkowo na ich malowaniu, dlatego że ja dzisiaj nigdzie nie wychodzę. Oho, jakiś włosek kota, bo przecież była przytulać się. Ja dzisiaj nigdzie nie wychodzę, więc te makijaże i tak pewnie jeszcze po nagranym mierzymy, o którym Wam mówiłam, będą zmyte, więc po prostu nie było sensu jakoś, wiecie, nie wiadomo jak ich kończyć.
Ale nie o tym. Paletka Galaxy, Mystic Galaxy od Eveline. To jest dla mnie paletka kompletna. Paletka świetna, paletka, która niesamowicie, słuchajcie, mi się podoba i która jest chyba jedną z moich ulubionych paletek, albo będzie jedną z moich ulubionych paletek. Uważam, że są w tej paletce cienie, które są po prostu przecudne, genialne i wyjątkowe. I takim cieniem jest Saturn, takim cieniem jest Mars, takim cieniem jest Wenus, Pluto. I już Wam tłumaczę dlaczego. Czy wszystkie są wyjątkowe? Nie. Jest parę cieni, które gdzieś tam w innych paletkach możemy złapać, dorwać i albo podobne do nich. Natomiast te cienie, o których Wam powiedziałam, są cieniami o przepięknym wykończeniu i o przepięknej drobinie, takiej niespotykanej. Do tego maty w tej paletce są świetne i świetnie mi się z tymi cieniami pracowało, zresztą sami widzicie. W ogóle możecie dać znać w komentarzu, która strona Wam się podoba, czy ta ciepła, czy ta chłodna. Ale naprawdę pracowało mi się z tymi matami świetnie. One się bardzo szybko blendowały. Ciężkie kolory, jak fiolety. I tak naprawdę, słuchajcie, ja fioletami błyszczącymi też modelowałam oko. Rozcierało się cudnie. No, paletka świetna. Nie wiem, ile ta paletka kosztuje, ale na pewno znając Eveline, to ma na stronie duże promocje albo gdzieś w Hebe w Rossmannie. Tylko czekać i polować na promocje, ale i bez promocji, słuchajcie, warto po tą paletkę sięgnąć. I tak jak czasami Wam mówię w moich filmach, jeśli oglądacie testy moich palet, że ta paleta jest genialna dla chłodnego typu urody, ta paleta jest fajna dla ciepłego typu urody, to tu powiem Wam, że nie jestem w stanie powiedzieć właśnie tego, że jest to dla konkretnego typu urody fajna paleta, bo ciepły typ będzie cudownie wyglądał w tych kolorach, chłodny typ w tych kolorach. Jak pomieszamy te kolory, bo pamiętajcie, zobaczcie, jak pięknie ten brzoskwiniowy pasuje do tego fioletu. Pomimo, że to są odcienie jakby chłodny, ciepły, to widać, że mają podobną podstawę i mają troszeczkę podobne tony, dzięki czemu one przepięknie będą się łączyć. Wow, myślę, że te niektóre cienie wejdą do mojego codziennego makijażu, a nawet jestem pewna, że ten Merkury, Mars, Saturn, Jupiter, mówię Wam szczerze, ten rząd będzie wykorzystywany przeze mnie do makijażu, do pracy. Wiadomo, w fioletach ja po pracy raczej nie latam, ale jak ktoś może, to czemu nie? Na wieczór, do tej bluzki na przykład, ja taki makijaż bardzo chętnie bym sobie zrobiła i cudownie się w nim czuła. Więc polecam Wam, naprawdę polecam Wam tą paletkę, uważam, że jest świetna.
I to już, kochani, wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Tak jak Wam mówiłam, jeżeli Wam się podoba, to zostawcie łapkę w górze, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie i że będziecie dla mnie wyrozumiali. Dacie znać w komentarzach, który makijaż Wam się podoba. No i że miło ze mną spędziliście czas. Dziękuję jeszcze raz i mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Pa, pa!